Od 1 kwietnia rusza w Karpaczu nabór wniosków do budżetu partycypacyjnego. W tym roku mieszkańcy zrealizują projekty o łącznej wartości 250 tysięcy złotych.
Upoważnionymi do głosowania będą mieszkańcy danego okręgu i będą głosować na zadania konkretnie ze swojego okręgu.
Miasto podzielono na 4 okręgi, z których każdy dysponuje takim samym budżetem. Władze Karpacza postanowiły iść z duchem czasu i od tego roku wnioski składać można za pośrednictwem internetu. Zapytaliśmy o to, jakie zadania będą brane pod uwagę.
Są takie zadania, które są najbardziej potrzebne dla mieszkańców danego okręgu. Mobilizacja w danym okręgu jest duża. To, co jest bezwzględnie korzyścią, to to, że w momencie, kiedy zadanie zostanie oszacowane, to my jako urząd nie mamy już tak naprawdę możliwości ingerowania.
Dzięki budżetowi obywatelskiemu mieszkańcy Karpacza przywrócili blask Górze Karpatce i stworzyli na niej nowy szlak turystyczny, który odwiedza coraz więcej nie tylko mieszkańców, ale także przyjezdnych. Dla telewizji Streameo mówiła Gabriela Stefanowicz.